Byłem w zeszły weekend na weselu kolegi z klasy, ale problem zaczął się, gdy zauważyłem Emmę, moją starą partnerkę z laboratoriów na studiach, która kiedyś wysadziła eksperyment chemiczny i jednocześnie moje serce. Wyglądała olśniewająco, miała na sobie sukienkę tak odkrywającą, że mogła spowodować kolejną eksplozję. Nerwowo podszedłem do niej i powiedziałem: Hej, Emma, kopę lat. Jak tam? Och, Johnny, nadal masz ten swój głupkowaty urok. Chcesz iść ze mną do baru i stworzyć inną chemię? Nie wiedziałem do końca, co ma na myśli, ale brzmiało, jakby nadal coś do mnie czuła. Poszliśmy więc do baru, a po kilku drinkach powiedziała, lekko pijana: Och, kochanie, chodź tu, przytul mnie. Potem powiedziała: Wiesz, zawsze miałam słabość do facetów, którzy potrafią obsługiwać moje eksperymenty. Chcesz pójść do mojego pokoju? Tak, oczywiście. Chodźmy, odpowiedziałem, bo jestem słaby zarówno na punkcie nauki, jak i chemii. Gdy dotarliśmy do jej pokoju, wyjęła stojak z pełnymi kolorowymi szotami i powiedziała: Zanim zaczniemy, zróbmy coś ciekawego. Wypij je wszystkie i zobaczymy, czy nadal potrafisz mnie słuchać. Nie chciałem się poddać, więc wypiłem wszystkie. Wtedy wręczyła mi kitel laboratoryjny i zawołała z podekscytowaniem: Johnny, kochanie, stwórzmy tym razem życie. Zaczęliśmy się śmiać jak szaleni, aż nagle rzuciła mnie na łóżko i wspięła się na mnie. I właśnie gdy zrobiło się gorąco, do pokoju wpadła jej starsza siostra i zawołała: Emma, przyniosłam przekąski. O mój Boże, to wygląda niesamowicie. Mogę dołączyć? Zapytała jej siostra. Oczywiście. Odpowiedziałem. Wskoczyła na nas obu i to był najlepszy eksperyment w moim życiu. Minęły 2 lata. Stworzyłem już 6 istnień z dwiema żonami.